Maciej Polish Miszkiń.
<laughs> Polish Canelo.
Nie, Polish Canelo. Jeszcze raz. Maciek Polish Canelo Miszkiń. Jak się czujesz po tej przegranej swojego idola?
No ja e, na głowę nie zbierałem, więc czuję się znakomicie. E, powiem szczerze, że też nie straciłem żadnych pieniędzy, bo oglądając walki w Biwoło zdecydowałem się, że, że nie postawię w tym pojedynku e, przede wszystkim dlatego, że nie chciałem stawiać przeciwko Canelo, bo jako sobie kibic oglądając walkę to byłem za tym, żeby wygrał, natomiast, natomiast nie czułem e, tutaj przewagi w żadnym elemencie Alvareza, e, więc sobie spokojnie odpuściłem ten pojedynek, e, jeśli chodzi o takie stawianie za, za pieniądze. Natomiast
Trzeba, trzeba stawiać w takim wypadku na tego, którego się nie lubi, bo jak wygra twój faworyt, jesteś zadowolony. Jak przegrywa twój faworyt, to zarabiasz pieniądze. Jak już tak na Brewstera postawiłem z Gołotą.
być może, natomiast no jednak cały czas jak, jak kibicujesz komuś, bo podoba ci się jego styl, a, a kibicuję Alvarezowi, bo podoba mi się styl, w jakim boksuje, no to, to, to jednak wolałem na niego nie stawiać.
No. Mhm. Tak już zupełnie na, na poważnie, bo te komentarze po porażce Canelo są takie skrajne, tak? Niektórzy mówią, nic się nie stało, niektórzy mówią, że to koniec Canelo. No to Andrzej Wiśniewski powiedział, że być może to jest koniec Canelo, jako taki medialny, jak ty na to patrzysz?
Znaczy przez chwilę to już tak wierzono w Canelo, bo jego wiara w samego siebie udzielała się innym, że nawet dywagowali, co będzie, jeśli spotka się z Usykiem. Na pewno ten etap kariery Canelo na, na razie przystopował, jeśli nie odjechał.
No właśnie.
Natomiast dalej jest wielkim pięściarzem generującym, e, generującym ogromne przychody i budującym ogromne zainteresowanie, ze wspaniałym stylem boksowania, którego w boksie ciężko teraz szukać, e, tak widowiskowym. Więc taka walka trzecia z Gołowkinem, rewanż z Biwołem, czy każdy inny pojedynek Canelo e, będzie wielkim świętem boksu. E, Także te, te komentarze są zbyt skrajne, trzeba być zawsze gdzieś tam po środku, zawsze stonowany.
Mhm. Taką ciekawą rzecz na Twitterze napisałeś, że a propos, no bo były komentarze, że Canelo jest jednak słaby technicznie, bo przegrał z Biwołem i ciekawą rzecz napisałeś, że technika to jest nie tylko te szybkie ręce, szybkie nogi, tylko też inne elementy, które być może nie są tak widowiskowe, nie?
Canelo moim zdaniem ma bardzo szybkie ręce, czego nie zauważają ludzie.
Mhm.
Szczególnie miał w kategorii sześćdziesiąt dziewięć czy siedemdziesiąt dwa, kiedy rozwijał się w kombinacjach. Oczywiście teraz zmienił styl, bo jest zawodnikiem wybitnym i wie, że w kategorii półciężkiej mniej się bije w kombinacjach, szczególnie przy jego stylu, ale tutaj jednak uległ temu zbyt mocno, no bo Biwoł był w stanie zadawać kombinacje ciosów, takich ciosów prostych głównie, one też nie robiły wielkiej krzywdy Canelo, punktowały, ale tam to, to, to nie była taka deklasacja w stylu, że on przyszedł, rozbił Canelo i było przed czasem, tylko to, to był szereg błędów Alvareza, które Biwoł doskonale wykorzystał.
No. Mhm.
Pierwszym błędem Alvareza było, że nie potrafił inteligentnie ukryć swojego najlepszego ciosu na, na Biwoła, czyli prawy sierpowy nad lewą ręką. Takim ciosem, jakim podłączył go na przykład Smith junior Oczywiście Alvarez nie ma takiego zasięgu, ale ma możliwość podejścia pod rywala bliżej, więc mógł to ulokować, tylko nie od pierwszej rundy zadając pięć pod rząd, bo gość z takim doświadczeniem jak Biwoł od razu to widział. Druga sprawa, że właśnie nie korzystał z tego, z czego pięściarz z mniejszej kategorii wagowej powinien korzystać, z szybkości, ale takiej szybkości w kombinacjach, z timingu, który miał. Nie da się bić wszystkiego mocno i, i zachować doskonały timing, bo kiedy zadajesz cios mocny, to siłą rzeczy te mięśnie się spinają i reakcja na ciosy rywala jest e, słabsza, więc to w, szereg tych elementów zadecydowało, że Canelo przegrał, ale myślę, że to był błąd w założeniu taktycznym i taka pycha, o której też pisałem, taka jaka charakteryzowała Lopeza w walce z Kambosos, bardziej niż to, że Canelo jest bez szans z takimi zawodnikami jak Biwoł.
Mhm. No właśnie, to, to, to pycha i pewność siebie widać było w sposobie boksowania, bo tam pomysł był w zasadzie taki sam jak we wcześniejszych pojedynkach, tylko siła, pojedynczy cios i to obijanie bicepsa notoryczne, takie no, droga donikąd w zasadzie w tej walce.
Sprawdzało się to z zawodnikami trochę niższego poziomu niż, niż Biwoł albo z trochę niższej wagi, no bo jednak Canelo ich przełamywał.
Mhm. Mhm.
Natomiast tu, tutaj było i trochę wyższy, jeśli chodzi o umiejętności, poziom, no i waga ta wyższa, więc to wszystko się złożyło, że ta taktyka nie zadziałała, ale tak jak powiedziałem, to nie zadziałała taktyka i nie pozbawiłbym Alvareza w walce z takimi zawodnikami szans, bo w ogóle nie, po, nie pozbawia się takiego pięściarza szans z kimkolwiek.
No dobra, to wiesz, że jego w wadze półciężkiej, bo no, Biwoł to jest topowy zawodnik, ale może się zdarzyć słabszy niż w wadze półciężkiej i ta droga cholera w półciężkiej całkowicie dla Canelo nie jest zamknięta jeszcze, nie?
Nie no, przecież wygrał z Kowaliowem, który był właśnie takim akurat na słabszym etapie w wadze półciężkiej.
Mhm.
E, więc już udowodnił, że jak najbardziej tak, ale mógłby nawet teoretycznie e, mocniej bijący Beterbijew leżeć mu bardziej, bo, bo nie jest taki szczelny w obronie i Canelo mógłby e, się do niego dobrać, jednocześnie darząc go większym respektem, więc lepiej się przygotowując taktycznie do tego pojedynku.
Mhm.
Wszystko jest możliwe, nawet zwycięstwo z Biwołem w rewanżu, nawet wygrana z Beterbijewa, tylko to musi być najlepszy Canelo, a, a, a nie Canelo pozbawiony pomysłu.
A słyszę, że pójdą drogą rozumu, czyli jednak trzecia walka z Gołowkinem faworytem nadal Canelo, mimo tej porażki. Czy już niekoniecznie?
Absolutnie tak, nie, absolutnie tak, no, bez dwóch zdań. Moim zdaniem Go, Gołowkin w ogóle w tych topowych walkach nie był trudniej, nie był łatwiejszym rywalem niż Biwoł, ale Canelo miał do niego bardzo duży respekt i zawalczył na najwyższym poziomie. Tutaj, tutaj właśnie tego nie było. Natomiast Gołowkin jest już odrobinę starszy. O, oczywiście Murata nie pasował mu podobno nawet w sile wieku Gołowkina, bo na tych sparingach Gołowkin nie wyglądał najlepiej, natomiast w dziesiątkach pokazał, że, że to jest inny boks i tego Muratę w końcu przełamie.
Mhm.
E, Tutaj jednak Alvarez będzie uważał w obronie bardzo, bardzo mocno, a, a Gołowkin takie pół tempa wolniejszy, to, to Gołowkin idealny dla niego rywal.
Mhm.
Mm. Pojawił się pomysł z rewanżu w wadze super średniej, czyli te tam trzy kilogramy do dołu. Myślę, że to by coś zmieniło w tej walce? Biwoł kontra Canelo?
Mogłoby zmienić.
Mhm.
Biwoł mówi, że e, nie ma z tym problemu, natomiast chyba nie testował dawno takiego rozwiązania, więc, więc myślę, że to albo mogłoby osłabić odporność e, Biwoła, albo osłabić jego kondycję, więc, a z kolei Canelo musiał, robiąc ten niższy limit, tą kondycję by zyskał, więc tutaj, tutaj myślę, że mogłoby to zmienić wiele, natomiast jest ryzyko, że jakby przegrał w wadze super średniej, to straciłby wszystkie pasy i to by jakby odbiło się głośniejszym echem w świecie boksu.
Mhm. Mhm. Mhm.